Twój potencjał na ten weekend? Masz możliwość stworzenia dobrego weekendu, jeśli zachowasz równowagę i skupisz się na tym, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Nie rozpraszaj się wszystkimi rzeczami naraz. Co sprawi radość? Spędzenie czasu w harmonii, równowadze, bez zbędnych konfliktów. Wybierz takie zajęcia, które pozwolą ci na spokojny relaks i przyjemność bez przeciążania się obowiązkami. Czego unikać? Emocjonalnych dramatów, toksycznych relacji lub brania na siebie zbyt wielu emocjonalnych zobowiązań, zwłaszcza tych, które nie są Twoją odpowiedzialnością. Gdzie szukać inspiracji? W nowym spojrzeniu na swoje aktualne wyzwania. Traktuj trudności jako okazję do rozwoju, a nie przeszkody. Bądź otwarta na naukę i uważaj na pokusy, które mogą cię zatrzymać w miejscu. Marnowanie czasu na coś, co cię nie rozwija. Ten weekend to czas, aby czerpać z zasobów, które już masz. Jednocześnie unikać przeciążenia emocjonalnego i skupić się na tym, co naprawdę sprawia ci przyjemność i inspiruje cię do działania.